Cześć wszystkim, witam was w kolejnym unpackingu. Dzisiaj opakujemy paczkę od tego samego sprzedawcy, od którego kupowałam ostatnio. Tym razem są to konie z firmy Mojo. Stwierdziłam, że je zamówię, bo jeden z tych koni był moim wymarzonym, jeżeli chodzi o tą firmę, także na samym wstępie nie wiem, dlaczego to przyszło w kopercie, a nie w kartonie, ale cóż. Może akurat tak zapakowali inaczej. Tu mam fakturę, którą troszeczkę przycięłam, nieważne. I zaraz zobaczymy, jak te konie przyszły, ale widzę, że wszystko jest ok. Może zaczniemy sobie od mniejszego. Jego folia akurat, akurat się nie otworzyła, o dziwo. Więc mniejszy konik, w zasadzie kuc. To jest ten oto wałaszek kuca walijskiego. Jest to walijski kuc górski. Od bardzo dawna chciałam i udało mi się znaleźć właśnie na Allegro. Ale on jest śliczny. Na zdjęciach wyglądał zupełnie inaczej niż na żywo wygląda. Ma takie tutaj kropeczki, bo ma jabłuszka. Jest to ogólnie Izabelek, ale ma właśnie jabłuszka na sobie. No, widać, że to wołaszek, z którego on jest roku. Jeszcze sprawdzę. To jest Mojo dwa tysiące siedemnaście. Okej, także taki kucyk śliczny jest, mega mi się podoba. O, metko łatwo schodzi. Gdzie? Animal Planet. Pamiętajcie, że Mojo i Animal Planet to jest taka sama firma, tylko inne nazwy. No, także to jest pierwszy. Teraz moje, moje marzenie. Wow. Nie sądziłam, że ona jest takiego koloru, ale jest to klacz fryzyjska z Mojo. Mega ją chciałam od zawsze. W końcu jest. Ona jest bardziej brązowa niż kara, o dziwo. Nie wiem, czy tutaj to widać, ale tak pod światło ona jest jednak taka brązowa niż kara. Także bardzo ciekawe. Nawet ma podkowy. No. Mega mnie zaskoczyła, bo nie było tego widać na zdjęciach, że jest właśnie bardziej brązowa. No. On to jest też dwa tysiące siedemnasty. No, także taka ślicznotka.
Mega mi się ona podała i cieszę się, że w końcu ją mam. Metka oczywiście, trzeba zdjąć. O, dobra, jest. Na szczęście łatwo schodzi. No, więc takie dwa koniki do mnie dołączyły. Piszcie, co o nich myślicie. Są to moje kolejne konie właśnie z Mojo. Wcześniej miałam tylko dwa, ale teraz dołączyły do mnie jeszcze te dwa, więc mam teraz cztery. I na pewno będzie jeszcze kilka, bo jeżeli chodzi o firmę Mojo, to bardzo podobają mi się ich figurki. I ta klacz. To było naprawdę moje marzenie. Odkąd ją zobaczyłam. Ten kucyk zresztą też. Jest mega. Na pewno zobaczycie jeszcze jakieś fotki na końcu filmu. I mam jeszcze oczywiście dla Was takie zadanie. Z racji tego, że pojawił się u mnie w kolekcji nowy fryz, to napiszcie mi w komentarzach, jak myślicie, kim będzie ta klacz, bo jeżeli chodzi o serial, to będzie ona miała bardzo ważną rolę w serialu, także może któremuś z Was się uda zgadnąć, jaka to będzie rola. Taka mała podpowiedź, że będzie to związane z rodziną Tornada i Brylanta. No. Także jeżeli komuś z Was uda się zgadnąć, no to oczywiście napiszę mu odpowiedź, że udało Wam się zgadnąć. No. Także to w sumie tyle. Do zobaczenia.